Wybory w Kosowie już w najbliższą niedzielę odbędą się w atmosferze napięć etnicznych pomiędzy Albańczykami i Serbami oraz wzajemnego oskarżania się o eskalację napięcia. Według większości prognoz Albin Kurti, ustępujący etniczno-albański centrolewicowy premier, może mieć niewielką większość i być zmuszony do utworzenia koalicji ze swoimi głównymi etnicznymi albańskimi rywalami. Następny rząd będzie musiał zająć się rosnącym ubóstwem, aby przeciwdziałać konfliktom etnicznym, ostrzegają ekonomiści.
U Kosovu nema sukob etnički. U Kosovu ima problem ekonomske koje Kosovo treba da reši za sve zajednice u Kosovu. To znači za Albance, Srba, Bošnjaka, Turaka, tako da podiže nivo standarda života. To je najveći problem kako?
Według ostatniego raportu Banku Światowego Kosowo jest krajem europejskim, w którym wskaźnik ubóstwa zmniejsza się w wolniejszym tempie. Zwykli ludzie samotnie walczą z inflacją i nieudanym systemem gospodarczym, twierdzi serbski działacz organizacji pozarządowej.
On high level, with politicians, with the government in Pristina, with the government in Belgrade, it's pretty much stuck and going nowhere. But on the low level, people are interacting, people are, uh, you know, living their lives simply.
Ustępujący kosowski premier Kurti oraz serbski prezydent Vucic zostali skrytykowani przez społeczność międzynarodową i krajową za zwiększenie polaryzacji między Prisztiną a Serbami.
Quite open, despite the fact that when you're a journalist, you tend to be more.
What he, uh, at least till this stage, failed is to make people uh, living in the north to uh, basically embrace his policies. Uh, and, and that is a difficult uh, and the most difficult step, I think, because uh, as we know, the people in the north of Kosovo, uh, not that they are only controlled by Belgrade, but their pensions, their healthcare and education system is being paid by Serbia.
Rezultatem dziesięcioleci nierozwiązanych konfliktów po wojnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, która przyniosła niepodległość Kosowa od Serbii, jest to, że strukturalne problemy gospodarcze zmuszają lepiej wykwalifikowanych młodych ludzi do masowej emigracji do Europy Zachodniej.
Kosovo currently depends on the international donations. Um, and I mean, without those international donations, Kosovo will not be uh, sustainable at all. Um, it's like one of the poorest economies in, in Europe.